Ten wykład oglądasz jedynie dzięki finansowemu wsparciu widzów. Tłumaczenie Hanna Gerlach. Czyta Samuel Bukowski. Sprawiedliwość z wiary. Odcinek szósty. Słowo, które ma moc.
Isn't it wonderful we finally know what faith is?
Czy to nie wspaniałe, że w końcu wiemy, czym jest wiara?
Let's read that statement from Alonzo Jones.
Przeczytajmy to stwierdzenie Alonzo Jonesa raz jeszcze.
Faith is the expecting the Word of God to do what it says, and the depending upon that word to do what it says.
Wiara to oczekiwanie, że Słowo Boże uczyni to, co mówi, i poleganie na tym Słowie, aby uczyniło to, co mówi.
The Word of God has power.
Słowo Boże ma moc samo w sobie.
It will do exactly what it says.
Zrobi dokładnie to, co mówi.
We must recognize this fact, and then we will expect and depend on that word to do what it says.
Musimy uznać ten fakt, a wtedy będziemy oczekiwać i polegać na tym Słowie, że zrobi to, co mówi.
For a number of years, there were some parts of God's word that I couldn't read.
Przez wiele lat nie mogłem czytać pewnych fragmentów Słowa Bożego.
It was too painful because I tried to do what it said, but I couldn't do it.
Było to zbyt bolesne, ponieważ próbowałem robić to, co było tam napisane, ale nie mogłem tego dokonać, więc za każdym razem, gdy je czytałem, miałem wrażenie, że ono mnie potępia.
And so every time I read it, I felt as though it was condemning me. But now I have no problem reading it, because now I know that when I read that word, that word itself
Ale teraz nie mam problemów z czytaniem go, ponieważ wiem, że kiedy czytam Słowo, to samo Słowo zrobi to, co mówi, to nie do mnie należy wykonanie.
is not for me to do it. I tried so hard to do what the word says, but the word was waiting for me to let it do what it says.
Tak bardzo starałem się robić to, co mówi Słowo. Ale Słowo czekało na mnie, abym pozwolił mu robić to, co mówi.
It didn't want me to do it.
Nie chciało, abym ja to robił, chciało się samo we mnie dokonać.
It wanted to do itself in me. And so now when I read the word, I say, Amen.
Dlatego teraz, kiedy czytam to Słowo, mówię Amen. Tak, Panie, proszę, chcę, aby to Słowo pracowało we mnie i otwieram moje serce na jego wpływ.
Yes, Lord, please, I want that word to work in me. And I open up my heart to its influence. This is how it is that God works in us, by his word.
W ten sposób Bóg działa w nas, przez swoje Słowo. Jego Słowo czyni to, co się Jemu podoba, a On będzie działał w nas, abyśmy chcieli i czynili rzeczy, które się Jemu podobają.
His word does what he, and he will work in us the will to do the things that he is pleased with. And Jesus did not do his own work.
I Jezus nie czynił swoich własnych uczynków.
He always did the things that pleased his Father.
Zawsze czynił te rzeczy, które podobały się Jego Ojcu.
Do you remember? It was the Father that did the work.
Czy pamiętasz, że to Ojciec dokonywał uczynków?
So let's look at the Father working in the life of Christ.
Spójrzmy więc na Ojca działającego w życiu Chrystusa.
When Jesus was in heaven, he was omnipotent.
Kiedy Jezus był w niebie, był wszechmocny, miał wszelką władzę.
He had all power. He was omnipresent.
Był wszechobecny, mógł być obecny wszędzie naraz.
He could be everywhere all at once. And he was omniscient.
I był wszechwiedzący, wiedział wszystko.
He knew everything.
Ale ty?
But you, you don't.
Ty nie.
You are not all-powerful and you cannot be everywhere.
Nie jesteś wszechmocny i nie możesz być wszędzie, więc kiedy Jezus przyszedł na ziemię, porzucił wszystkie te boskie atrybuty i doskonale wszedł w nasze doświadczenia.
And so when Jesus came to this earth, he left behind all of those divine attributes and entered perfectly into our experience. I want to share with you a brief statement from Ellen White, where she's speaking about Jesus calming the storm on the Sea of Galilee.
Chcę podzielić się z wami krótką wypowiedzią Ellen White, w której mówi ona o Jezusie uspokajającym burzę na Morzu Galilejskim. Ta krótka wypowiedź pochodzi z książki Pragnienie Wieków, w polskiej wersji strona dwieście sześćdziesiąt ósma.
And this short statement comes from the book Desire of Ages, page three hundred thirty-six. When Jesus was awakened to meet the storm, he was in perfect peace.
Kiedy Jezus obudził się, aby stawić czoła burzy, był zupełnie spokojny.
There was no trace of fear in word or look, for no fear was in his heart.
W jego słowie i spojrzeniu nie było ani śladu lęku, ponieważ nie było go także w jego sercu.
But he rested not in the possession of almighty power.
Jezus nie opierał się jednak na tym, że był panem ziemi, morza i powietrza.
It was not as the master of earth and sea and sky that he reposed in quiet.
Tę moc odłożył i powiedział: ja sam z siebie nic czynić nie mogę.
That power he had laid down.
Ufał mocy Ojca. Polegał na wierze w Bożą miłość i opiekę, a moc słowa, które uciszyło burzę, było mocą Boga.
He says, I can of my own self do nothing. He trusted in the Father's might. It was faith, faith in God's love and care that Jesus rested. And the power of that word which stilled the storm was the power of God. Jesus laid down all of his power as God.
Jezus oddał całą swoją moc jako Bóg.
When he commanded the sea to be calm, it was the power of his Father in the Word that calmed the storm.
Kiedy rozkazał morzu, aby się uspokoiło, była to moc jego Ojca w słowie, które uspokoiło burzę.
The power that we see in the life of Christ, including the power to conquer Satan and all his temptations, was not Christ's own power, but it was the power of the Word, which was the power of his Father.
Moc, którą widzimy w życiu Chrystusa, w tym moc pokonania szatana i wszystkich jego pokus, nie była mocą samego Chrystusa, ale mocą Słowa, które było mocą Jego Ojca. To przez Słowo Ojciec żył swoim życiem w swoim Synu.
It was by the Word that the Father lived his life in his Son.
Po zmartwychwstaniu Chrystus szedł z dwoma uczniami mającymi rozdarte serca drogą do Emaus.
After Christ's resurrection, he was walking with two heartbroken disciples to Emmaus.
Zauważ, co im powiedział.
Notice what he says to them.
Łukasza dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć do dwadzieścia siedem.
Luke chapter twenty-four, verses twenty-five through to twenty-seven. Then he, Jesus, said unto them, O fools and slow of heart to believe all that the prophets have spoken.
Wtedy on powiedział do nich: o głupi i serca nieskorego do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć i wejść do swojej chwały?
Ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory?
I zaczynając od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co było o nim napisane we wszystkich pismach.
And beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. In how many scriptures?
W jak wielu pismach? Wszystkie pisma dotyczą Chrystusa.
All the scriptures are concerned with Christ. Ellen White writes here in Desire of Ages, page three hundred nineteen,
Ellen White w Pragnieniu Wieków na stronie trzysta dziesiątej w polskiej wersji pisze, że cała Biblia objawia Chrystusa.
the whole Bible is a manifestation of Christ. Everything that we are reading in the Bible is about Christ.
Wszystko, co czytamy w Biblii, dotyczy Chrystusa. Tak, nawet cały Stary Testament.
Yes, even the entire Old Testament. All the minute details of the life that the Father would live in his Son found in the Old Testament, because that is all there was in Christ's day.
Wszystkie najdrobniejsze szczegóły życia, które Ojciec miał prowadzić w swoim Synu, znajdują się w Starym Testamencie, ponieważ to wszystko, co było w czasach Chrystusa.
There is another verse where we can read again
Jest jeszcze jeden werset, w którym ponownie czytamy, że Jezus nic nie czynił sam z siebie.
himself, here in John chapter five, verses nineteen and twenty.
Jana pięć, dziewiętnaście i dwadzieścia.
And listen carefully. Then answered Jesus and said unto them, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing
Wtedy Jezus im odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może nic czynić sam od siebie, tylko to, co widzi, że czyni Ojciec.
but what he seeth the Father do.
Co bowiem On czyni, to i Syn czyni tak samo.
For what things soever he doeth, these also doeth the Son likewise. For the Father loveth the Son, and showeth him all things that himself doeth.
Bo Ojciec miłuje Syna i ukazał mu wszystko, co sam czyni. I pokaże mu większe dzieła niż te, abyście się dziwili.
And he will show him greater works than these, that you may marvel. Jesus says here that he, he does what he sees the Father do.
Jezus mówi tutaj, że czyni to, co widzi, że czyni Ojciec.
Now, if he left all of his divine powers,
Teraz, gdy pozostawił wszystkie swoje boskie moce, nie miał absolutnie żadnej przewagi nad nami.
then he had absolutely no advantage over us. So then, how did the Father show him what he was doing?
Jak więc Ojciec pokazał mu, co robi?
It is simple.
To proste.
The same way that he showed us.
W ten sam sposób, w jaki pokazuje to nam.
He showed him by the Word.
Pokazał mu przez Słowo.
And in Christ's day, there was only one word, Testament.
A w czasach Chrystusa istniało tylko jedno słowo, Stary Testament.
But notice this verse here in Amos chapter three, verse seven.
Ale zwróćmy uwagę na ten werset tutaj w Amosa trzy siedem. Doprawdy Pan Bóg nic nie czyni, jeśli nie objawi swojej tajemnicy swym sługom prorokom.
Surely the Lord God will do nothing, but he revealeth his secret unto his servants, the prophets. This verse tells us that God will do nothing without first revealing it to the prophets.
Ten werset mówi nam, że Bóg nie uczyni niczego bez uprzedniego objawienia tego prorokom.
In other words, in the writings of the prophets, he shows us what he is doing.
Innymi słowy, w pismach proroków pokazuje nam, co czyni.
And so we read previously that the Father showed his Son what he was doing.
I tak czytaliśmy wcześniej, że Ojciec pokazał swemu Synowi, co czyni gdzie?
Where?
W Słowie.
In the Word. Connect these verses with these ones here.
Połącz te wersety z tymi tutaj.
John chapter twelve, verses forty-nine and fifty.
Jana dwanaście, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt.
Jesus says, For I have not spoken of myself, but the Father which sent he gave me a commandment, what I should say and what I should speak.
Bo ja nie mówiłem sam od siebie, ale ten, który mnie posłał, Ojciec, on mi dał nakaz, co mam powiedzieć i co mówić.
And I know that his commandment is life everlasting.
I wiem, że jego nakaz jest życiem wiecznym. Dlatego to, co ja wam mówię, mówię tak, jak mi powiedział Ojciec.
Whatsoever I speak, therefore, even as the Father said unto me, so I speak. Again, Jesus tells us that he does not do his own works or speak his And here he says that the Father tells him,
Ponownie Jezus mówi, że nie wykonuje własnych dzieł, ani nie wypowiada własnych słów. I mówi tutaj, że Ojciec mówi mu, co ma mówić, daje mu przykazanie, a potem on to robi.
gives him a commandment, and then he does it.
Czy przypomina ci to werset, który czytaliśmy ostatnim razem?
Does this remind you of a verse that we read last time? Psalm chapter thirty-three, verses six and nine.
Psalm trzydziesty trzeci, wersety szósty i dziewiąty.
By the word of the Lord were the heavens made, and all the host of them by the breath of his mouth.
Słowem Pana zostały uczynione niebiosa i tchnieniem Jego ust wszystkie ich zastępy.
For he spake, and it was done.
On bowiem przemówił i stało się, On rozkazał i powstało.
He commanded, and it stood fast. He commanded, and it stood fast.
Rozkazał i powstało. Wykonało się.
And so Jesus says, the Father gives me a commandment, and I do it.
Jezus mówi, Ojciec daje mi przykazanie, a ja je wykonuję.
Where is the Father's commandment?
Gdzie jest przykazanie Ojca?
In the Word.
W Słowie.
Now watch this. John chapter fourteen, verse thirty-one.
Zobacz tutaj, Jana czternaście trzydzieści jeden. Ale żeby świat poznał, że miłuję Ojca i jak Ojciec mi nakazał, tak czynię.
But that the world may know that I love the Father, and as the Father gave me commandment, even so I do.
Wstańcie, chodźmy stąd.
Arise, let us go hence. As the Father gave me commandment, even so I do.
Jak Ojciec dał mi przykazanie, tak i ja czynię.
Can you see the word working?
Czy widzisz, że to słowo działa? Jezus miał wiarę.
Jesus had, remember, right doing.
Pamiętasz? Właściwe postępowanie przez wiarę.
And when the word of God came to him, he let that word work in his life to produce the very thing that it said it would.
A kiedy przyszło do niego Słowo Boże, on pozwolił, aby to Słowo działało w jego życiu, aby przyniosło dokładnie to, o czym mówiło.
The entire Old Testament contains the details of the life that the Father would live in his Son.
Cały Stary Testament zawiera szczegóły życia, które Ojciec miał prowadzić w swoim Synu.
Christ studied that word with a heart receptive to its influence.
Chrystus studiował to Słowo z sercem podatnym na jego wpływ. A kiedy nadszedł czas, gdy Słowo to miało być zastosowane w tym momencie, Ojciec działał w swoim Synu poprzez to Słowo.
And when the time came, when that word was applicable to that moment, the Father worked in his Son through the Word. Let's read another reference.
Przeczytajmy jeszcze jedno odniesienie.
Psalm forty, verses seven and eight.
Psalm czterdziesty, wersety siódmy i ósmy. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę, na początku księgi jest napisane o mnie.
Then said I, Lo, I come. In the volume of the book it is written of me. I delight to do thy will, O my God, yea, thy law is within my heart.
Pragnę czynić Twoją wolę, Boże mój, a Twoje prawo jest w moim sercu.
In one of our studies coming up, we're going to see Jesus in the Psalms.
W jednym z naszych nadchodzących studiów zobaczymy Jezusa w psalmach, a w tym wersecie tutaj Jezus również mówi.
And this verse here is also Jesus talking.
W tomie księgi, lub w dosłownym tłumaczeniu jest napisane, w zwojach napisano o mnie.
In the volume of the book, or in the literal translation, it says, in the scrolls it is written of me.
This is a reference to the writings of Moses, where Moses writes in Deuteronomy chapter eighteen, verse eighteen.
Jest to odniesienie do pism Mojżesza, gdzie Mojżesz pisze w Księdze Powtórzonego Prawa osiemnaście osiemnaście.
This is God speaking through Moses.
To jest Bóg przemawiający przez Mojżesza.
I will raise them up prophet from among their brethren, like to thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him.
Wzbudzę im proroka podobnego do ciebie pośród ich braci i włożę moje słowa w jego usta, a on powie im wszystko, co mu rozkażę.
This is evidently speaking of Christ, the prophet with capital P.
Oczywiście jest to mowa o Chrystusie, proroku przez duże P, ponieważ przed chwilą czytaliśmy, że Jezus mówił wszystko, co nakazał mu Ojciec.
And we read a moment ago that Jesus spoke his Father commanded him to speak. And so in Psalm chapter forty, verses seven and eight, we have Jesus saying that the law is in his heart.
Tak więc w Psalmie czterdziestym, wersetach siódmym i ósmym Jezus mówi, że prawo jest w jego sercu, czy też wnętrzu. A co to prawo czyni w jego sercu?
Now, what does that law do in his heart? Look at this here.
Spójrzmy na to tutaj.
This is very interesting.
To jest bardzo interesujące.
Come to Psalm chapter one hundred nineteen.
Przejdźmy do Psalmu sto dziewiętnastego i wersetu jedenastego.
Read verse eleven. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee.
W moim sercu zachowuję Twoje słowa, aby nie zgrzeszyć przeciwko Tobie.
What did that word in his heart do?
Co zrobiło to słowo w jego sercu? Uchroniło go od grzechu.
From sinning. When Jesus was in the wilderness of temptation, what was his reply to each of Satan's temptations?
Kiedy Jezus był kuszony na pustyni, jaka była jego odpowiedź na każdą z szatańskich pokus?
Do you remember?
Pamiętasz? Jest napisane.
It is written. When Satan asked him to turn the stones into bread, Jesus' response was, here in Matthew chapter four, verse four, and Jesus answered Satan,
Kiedy szatan poprosił go, aby zmienił kamienie w chleb, odpowiedzią Jezusa było tutaj w Mateusza cztery cztery. I Jezus odpowiedział szatanowi mówiąc: jest napisane, nie samym chlebem będzie żył człowiek, ale każdym słowem pochodzącym z ust Boga.
it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Now, how do you understand this verse?
Jak rozumiesz ten werset?
I always thought that this verse was saying that if I want to have life, then I need to take everything that God says as my instruction and go and do it.
Zawsze myślałem, że ten werset mówi, że jeśli chcę mieć życie, to muszę przyjąć wszystko, co mówi Bóg jako moją instrukcję i pójść i tak postępować.
And I must admit I was pretty scared because I wasn't doing it, no matter how hard I tried or how hard I even prayed.
I muszę przyznać, że byłem dość przerażony, ponieważ nie robiłem tego. Bez względu na to, jak bardzo się starałem i jak bardzo się modliłem.
What was the problem?
W czym tkwił problem?
I had a backwards
Miałem odwrócony porządek rzeczy.
Remember Isaiah chapter fifty-five, verse eleven?
Pamiętasz Izajasza pięćdziesiąt pięć jedenaście?
So shall my word be that goeth forth out of my mouth.
Tak będzie z moim słowem, które wyjdzie z moich ust. Nie wróci do mnie na próżno, ale uczyni to, co mi się podoba i poszczęści mu się w tym, do czego je poślę.
It shall not return unto me, but shall accomplish that which I please, and it shall prosper in A thing, we're to I sent it. We are to live by
Mamy żyć według każdego słowa, które wychodzi z ust Boga.
that comes out of God's mouth.
Nie mamy wykonywać słowa, słowo ma wykonywać się w nas.
We are not to do the Word. The Word is to do us. Do you understand what I mean?
Czy rozumiesz, co mam przez to na myśli?
The Word of God has
Słowo Boże ma samo w sobie życie.
it will do what it says.
Ono zrobi to, co mówi.
I cannot do what the Word says.
Nie mogę robić tego, co mówi Słowo.
I am to let the Word do what it says in me.
Mam pozwolić, aby Słowo czyniło we mnie to, co mówi.
The Word is to live itself in us.
Słowo to ma żyć samo w nas.
This is what it means to live by every word that comes out of God's mouth.
To właśnie oznacza żyć każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych.
We are not to read the Word and say, I must remember that.
Nie mamy czytać słowa i mówić, muszę to zrobić. Nie.
No. We are to read the Word and yield ourselves to its power.
Mamy czytać słowo i poddawać się jego mocy. Po prostu powiedzieć, amen, niech tak się stanie.
To simply say, Amen, let it be so. Remember creation?
Pamiętasz stworzenie? Bóg powiedział, niech stanie się światłość.
God said, let there be light. Let my word produce the light.
Niech moje słowo stworzy światło.
And there was no resistance.
I nie było żadnego oporu, więc powstała światłość.
So the light came into existence.
Kiedy Bóg mówi swoje słowo do nas, nie mamy mu się opierać, ale pozwolić mu czynić to, co mówi.
When God speaks his word to us, we are not to resist it, but to let it do what it says. Jesus has right doing faith.
Jezus postępował właściwie przez wiarę.
He knew that the power, the very life of God himself, was in the Word, and that it would do what it says.
Wiedział, że moc, życie samego Boga jest w Słowie i że ono uczyni to, co mówi.
And so his faith laid hold of the life of God in that
Tak więc jego wiara uchwyciła się życia Bożego w tym Słowie, a ono działało w nim zgodnie z prawym postępowaniem Ojca.
and it worked in him the Father's own right doing. And so, in consideration of this,
Rozważając to, pomyślmy o Izraelitach na Synaju.
think of the Israelites at Sinai. God offered to provide them with his own perfect works.
Bóg zaoferował im swoje doskonałe uczynki, ale oni nie mieli wiary.
They didn't have faith. They didn't believe what Job and believed.
Nie wierzyli w to, w co wierzyli Hiob i Abraham, a mianowicie, że to, co Bóg obiecał, On sam również to wykona.
That was that what God had promised, he himself would also perform it. And so they missed out on a huge opportunity.
Stracili więc ogromną szansę. Ale Bóg jest tak kochający i miłosierny, że dał im drugą szansę.
But God is so He gave them a second chance. We read before in Psalm thirty-three that
Czytaliśmy wcześniej w Psalmie trzydziestym trzecim, że Bóg przemówił i stało się, rozkazał i powstało.
commanded.
Co Bóg oznajmił na Synaju? Dziesięć czego?
What was it that God spoke at Sinai? The ten what? The Ten Commandments.
Dziesięć przykazań.
If the Israelites had faith, they would have received the Ten Commandments not as
Gdyby Izraelici mieli wiarę, otrzymaliby dziesięć przykazań nie jako instrukcję, ale jako obietnicę.
as promises. God spoke the Ten Commandments.
Bóg wypowiedział dziesięć przykazań.
It was the word that came out of his mouth.
Było to słowo, które wyszło z Jego ust.
And the word that comes out of his mouth will do what it says.
A słowo, które wychodzi z Jego ust, wykonuje to, co mówi.
Instead of saying that they will do it, they should have said, Amen.
Więc zamiast mówić, że je wykonają, powinni byli powiedzieć Amen.
We will let your word perform itself in our lives.
Pozwolimy, by Twoje słowo wykonywało się w naszym życiu.
Just like Abraham.
Tak jak zrobił to Abraham i tak jak zrobił to Jezus Chrystus.
Just like, wow.
Wow, ale czy my źle to zrozumieliśmy, czy co?
Have we got this all wrong or what? I always thought that the Word of God was my instruction.
Zawsze myślałem, że Słowo Boże jest moją instrukcją i muszę iść i ją wykonać.
I had to go. No, it has life in it.
Nie. Ono ma w sobie życie, samo życie Boga.
The very life of God. If I read a word of God that is applicable to my situation in life, and I say amen, and let that word do what it says, I will have the perfect working of God Himself in my life.
A jeśli czytam Słowo Boże, które ma zastosowanie do mojej sytuacji życiowej i mówię Amen i pozwalam temu Słowu robić to, co mówi, to będę miał doskonałe działanie samego Boga w moim życiu.
And there is a word for every for every trial and challenge and every moment in our lives.
I jest Słowo na każdą okazję, na każdą próbę lub wyzwanie i na każdą chwilę w naszym życiu.
I guarantee it.
Gwarantuję to, ale trzeba go szukać.
But you have to search for it. Just like we saw earlier that all the details of every moment of Christ's life is contained in the Old Testament.
Tak jak widzieliśmy wcześniej, że wszelkie szczegóły dotyczące każdej chwili życia Chrystusa są zawarte w starych pismach, lecz ja słyszałem tylko o proroctwach mesjańskich.
But I had only ever heard about the Messianic prophecies. No.
Nie.
There's so much more,
Słowo Boże zawiera o wiele więcej, ale jeśli nie będziemy go studiować i przechowywać w naszych sercach tak jak czynił to Jezus, to nigdy nie będzie ono działać w naszym życiu z taką samą doskonałością jak w Jego życiu.
but if we don't study it and store it up in our hearts like it will never work in our lives the same perfection that was in his. But remember this, knowledge is not power.
Pamiętaj jednak, że wiedza to nie moc.
The power is in the Word of God.
Moc jest w Słowie Bożym.
And unless we recognize that the Word is alive, there will be no power in our life.
I jeśli nie uświadomimy sobie, że to Słowo jest żywe, w naszym życiu nie będzie mocy.
Many people study, study, study the Bible.
Wielu ludzi studiuje, studiuje i studiuje Biblię, gromadzą ogromne ilości wiedzy biblijnej w swoich głowach, ale wydaje się, że w ich życiu nie zachodzi żadna zmiana.
They store up huge amounts of scripture knowledge in their head, but no change seems to take place.
W rzeczywistości jednak stają się aroganccy, wszystkowiedzący i sprawiają, że czujesz się jak totalna porażka, jeśli chodzi o znajomość Słowa Bożego.
In fact, they become arrogant know-it-alls who make you feel like a total failure when it comes to the knowledge of God's Word. But I would rather know just one verse and the power that is in that verse than have all the words of God and not know its power.
Jednak wolałbym znać tylko jeden werset i moc w nim zawartą, niż znać wszystkie Słowa Boże i nie znać ich mocy.
Because knowledge will not
Ponieważ wiedza nie zrobi dla mnie niczego.
for me.
Muszę zrozumieć, że życie Boże jest w tym Słowie, a wtedy bez względu na to, jak mało wiem, to zadziała na mnie, jeśli na to pozwolę.
I must that the life of God is and then, no matter how little I know, it will work for me if I will let it. One of the reasons we have taken so long to
Jednym z powodów, dla których tak długo zajęło nam uświadomienie sobie tych rzeczy, jest to, że chcemy coś uczynić, aby się zbawić.
we want something to save ourselves. Generally speaking, human beings want a part to play in their salvation.
Ogólnie rzecz biorąc, istoty ludzkie chcą mieć swój udział w swoim zbawieniu.
It's like we think we
To tak, jakbyśmy myśleli, że możemy pomóc Bogu.
God.
Jednak nasza rola jest tutaj.
Here is our part.
Przypowieści Chrystusa w polskiej wersji strona trzydziesta trzecia, rozdział Wyszedł siewca, aby siać ziarno.
Christ Observations Our part is to receive God's word, hold fast, yielding ourselves fully to its control, and its purpose in us will be accomplished.
Zadaniem naszym jest przyjąć Słowo Boże, zachować je i całkowicie poddać się Jego kontroli. Wtedy zamysły Boga urzeczywistnią się.
That's all we can do.
To wszystko, co możemy zrobić.
Just open our hearts to the Word of God and let,
Po prostu otwórzmy nasze serca na Słowo Boże i pozwólmy Mu przejąć kontrolę nad naszym życiem, a następnie idźmy naprzód z wiarą, wierząc i polegając na tym, że Słowo to wypełni się.
and then go forward in faith, believing and depending on that word. Things are,
Sprawy mają się trochę inaczej niż nam się wydawało, prawda?
aren't they? But now they make a lot more sense.
Ale teraz mają o wiele większy sens.
We,
My nie możemy.
God must.
Bóg musi.
And God will work in us to will and do of his good pleasure by his word.
I Bóg będzie działał w nas, abyśmy chcieli i czynili według Jego upodobania przez Jego Słowo.
A good reason
To dobry powód, by studiować Słowo, prawda?
because if we study the word, receive it,
Ponieważ jeśli nie będziemy studiować Słowa i nie przyjmiemy go do serca, to nigdy nie będzie ono działać.
it truly is the living word.
To naprawdę jest żywe Słowo.
May we
Pozwólmy, aby w nas żyło.
We will spend some more time understanding
Spędzimy trochę więcej czasu na zrozumieniu tych rzeczy w sensie praktycznym w naszej następnej prezentacji.
presentation.
Do tego czasu niech Słowo będzie z wami.
May the word until then.